Cześć. Weszliśmy w zimowlę. Jesteśmy tutaj na pasiece przy rodzinach. Tym razem przy Langstrothach. I dzisiejszy film będzie mówił o zimowli, ale nie tylko o zimowli na ramce Langstroth 2/3. Langstroth 2/3 to jest ramka o szerokości 448 mm i wysokości 159 mm. Na tej ramce gniazdo znajduje się na dwóch korpusach, którego łączna powierzchnia, jeżeli utrzymujemy je na dwóch korpusach, którego łączna powierzchnia wynosi nawet więcej niż gniazdo dadanta. Fajna ramka, o której opowiem szerzej za chwilę, ale w tym momencie otworzymy sobie powałki i sprawdzimy, jak powiązały się kłęby. Bardzo ciekawe, bo w momencie, w którym te temperatury były jeszcze trochę wyższe, dzisiaj mamy minus, w tej chwili mamy minus, jakieś tam minus 3, minus 4, to ja widziałem tutaj pszczoły, które w luźnym kłębie obejmowały nawet dwie kondygnacje Langstroth 2/3. Popatrzmy, co się dzieje. Tak, tutaj zobaczcie, z boku wystają pszczoły. Z boku wystają pszczoły i ja tam na dole, na drugiej kondygnacji też wystają pszczoły, więc nie wiem, czy to widzicie. Kłąb jest na tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tutaj też są pszczoły, 7 uliczek. Pokarm widać, ale tutaj cała dolna kondygnacja jest założona pokarmem, a kłąb sięga aż na dole do tego korpusu. I to jest taki układ, który zapewnia spokojną zimowlę, bo silne pszczoły obejmują dwa korpusy gniazdowe, które praktycznie są w całości wypełnione pokarmem. Tak, i to jest podejście do kolejnej rodzinki. Popatrzmy. Pszczoły nisko. Pszczół nie widać. Tak, ale ja je widzę. Kłąb się uwiązał tak trochę bardziej tutaj od ścianki. Jest raz, dwa, trzy, 4, 5, 6. W siódmej uliczce też są pszczoły. 7 uliczek pszczół, cała góra w pokarmie. Myślę, że dolny korpus też jest ładnie, ładnie założony pszczołami i taki układ uważam, że zapewnia spokojną i pomyślną zimowlę. To jest mój pierwszy wgląd w trakcie uwiązania kłębów do tych rodzin i myślę, że następny to będzie gdzieś pod koniec stycznia dopiero. Tu więcej nie trzeba nic robić, pszczoły są wyleczone i spokojnie sobie będą w ten sposób zimować. Kolejna rodzina na 2/3 Langstroth. Pszczoły same ustawiły sobie wentylację, malutka dziurka tylko tutaj zostawiona, resztę pajączków zakitowane. Rodzina praktycznie od wiosny na tych korpusach, wymienione tylko ramki. Ja już tu zdjąłem daszek wcześniej i zajrzałem, ale Wam pokażę, żebyście widzieli. Tak, jak widać, pokarm po bokach jeszcze nie, w trakcie jesieni przy niedoborach bardzo często wynoszą go do środka. Tutaj pokarm został, czyli tego pokarmu jest bardzo dużo i pszczoły są na raz, dwa, trzy, 4, 5, 6. I tutaj w siódmej uliczce też są pszczoły, ale bardzo nisko. Więc przy tej temperaturze 7 uliczek pszczół. I podobnie takie wietrzenie, im to nie przeszkadza. Myślę, że sobie spokojnie tutaj siedzą. Podobnie jak na poprzednich rodzinach. Oba korpusy zapakowane pokarmem. Ja to wiem, bo sprawdzałem to po okresie zakarmiania. Czy matka po wypuszczeniu podjęła czerwienie? Tego nie wiem. Ja nie latam z termometrem, nie mierzę, nie sprawdzam. Wiem tylko tyle, że kłęby są powiązane prawidłowo. Przy tych ulach jednościennych, w momencie, kiedy zostawiamy wszystkie ramki, to najczęściej pszczoły wiążą się w centrum, ale czasem uciekają od chłodnej ścianki. Różnie to bywa. No w każdym razie tutaj widzę, że jest bardzo fajnie i to kolejna rodzina, której no już długo, długo, długo nie trzeba będzie otwierać, nie trzeba będzie im przeszkadzać w zimowli. Tak, i mamy kolejny ul. Tutaj pszczoły są wyżej. Zobaczcie, na dole widać, jak one ładnie obejmują praktycznie całą kondygnację od ścianki do ścianki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem uliczek. I myślę, że też i głęboko ten kłąb sięga. Skoro są tak wysoko, to ja już im nie przeszkadzam. Widzę bardzo dużo pokarmu. Bezpieczna zimowla, spokojna zimowla. Bez ociepleń. I też podobnie, zobaczcie, pszczoły sobie same ustawiły wentylację, pozostawiały sobie o taki niewielki otworek. Cała reszta jest zakitowana.
Tak, i to jest ostatnia rodzina na 2/3 Langstroth. Silna rodzina, dosyć długo dokarmiana. Ja ją jeszcze dolewałem i dolewałem. I też tutaj pszczółki są nisko, ale bardzo ciekawa rzecz. Nie wiem, czy wy to zobaczycie. Na samym dole wystają odwłoki pszczół. Więc tutaj kłąb jest tam w granicach powiedzmy sobie 10 cm poniżej beleczek. Widzę raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7 uliczek, takie standardowe kłęby i kłąb, który sięga aż do samego dołu, do dolnej kondygnacji, która stanowi poduszkę powietrzną. Więc o taki obraz, założywszy, że nie tylko górna kondygnacja, ale i dolna kondygnacja jest bardzo dobrze zalana, taki obraz sprawia, że ja się uśmiecham, uspokajam, zostawiam i zaglądam tutaj w okolicach przełomu stycznia i lutego. Tutaj nie może się dziać nic złego w takim układzie, gdzie pszczoły są wyleczone, tak zakarmione i zimują w takiej sile. Tak, i słuchajcie drodzy, na koniec jesteśmy u mnie na podwórku, jesteśmy z dala od pszczół. To, co widzicie tutaj, to są zestawione korpusy, po dwa korpusy na każdej dennicy. Langstroth 3/4, Langstroth 2/3, Langstroth 1/2. Powierzchnia gniazda w Langstrocie 3/4 to jest prawie dokładnie taka sama jak na ramce ostrowskiej, tylko oczywiście w innym kształcie. To byłoby zbliżone do Dadanta, a Langstroth 1/2 to jest taka wielkopolska osiemnastka w rozmiarze w szerokości Langstroth. I teraz zobaczcie, jakie są różnice w wysokościach poszczególnych gniazd, co z automatu w trakcie sezonu odbija się na możliwości zeskładowania w tych korpusach tak zwanego żelaznego zapasu. W Langstrocie 1/2 sytuacja zmienia się diametralnie w momencie, kiedy zrobimy taką operację. Trzy korpusy gniazdowe, gdzie matka wchodzi z czerwieniem do trzeciego korpusu i o tak się układa kula czerwiu, która jest dookoła od góry i boków oblana nektarem, a od dołu pyłkiem. Langstroth 2/3. Dlaczego dzisiaj o Langstrocie 2/3? Bo wydaje mi się, że to jest taki bardzo Dający wiele możliwości kompromis pomiędzy mobilnością takiej niskiej ramki, która ma 159 mm wysokości, bardzo pojemnym gniazdem, a jednak cały czas, jeżeli chcemy operować na przestrzeni jednej rodziny, już nie mówię całej pasieki, ale jednej rodziny, jednym wymiarem ramek, pojemność miodni tak bardzo ładnie gra, przynajmniej u mnie, przynajmniej na moich pożytkach, z tym, co pszczoły tak zasadniczo mogą przynieść z pola. Bo nie sztuka jest rzucić sobie korpus, który mieści prawie 30 kg miodu. Jest pytanie, w jakim czasie te pszczoły są w stanie przynieść te 30 kg. Czy jesteśmy w stanie w tym momencie oddzielić nadchodzące pożytki, czy nie będziemy mieli nektaru na korpus z kolejnego pożytku, zanim jeszcze ramki nie będą do końca posklepione i tak dalej, i tak dalej. Takim najbardziej mobilnym ulem jest Langstroth 1/2, bo tutaj to jest tak, taka wielkość wielkopolskiej osiemnastki, 1/2 Dadant, to mniej więcej w tych obszarach się poruszamy. I tutaj gniazdo może być na trzech, oj, przepraszam, może być na dwóch korpusach i można tymi korpusami operować. U mnie tak się dzieje, ja do pewnego momentu utrzymuję gniazdo na trzech korpusach, a po 10-15 maja zdejmuję górny korpus, znaczy nie zdejmuję, ograniczam, wstawiam kratę tutaj i matka do końca sezonu siedzi na dwóch korpusach. Więc temat jest bardzo szeroki, ja bym mógł tutaj rozgadywać się długo, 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 opisując wady, zalety każdego systemu, może poza Langstrothem 3/4, bo z tymi ulami to miałem do czynienia na samym początku swojej przygody w ogóle z Langstrotami, w ogóle z pszczołami, z tym, że na pierwszy rzut oka po pierwszym sezonie ta ramka w miodni wydawała mi się zbyt przepastna. Rozwój wiosenny, pojemność gniazda, no to jest rewelacja, ale przepastna ramka już w miodni, taka trochę mniejsza mobilność. I jeszcze raz powtórzę, Langstroth 2/3, przepróbowany w warunkach polowych w tym sezonie przeze mnie. W tym ulu pszczoły nie weszły mi w nastrój rojowy ani razu. Oczywiście umiejętna operacja korpusami, poszerzanie węzeł, ale też w sposób umiejętny. Tak, no pszczoły nie weszły w żadnej z rodzin, którą utrzymywałem na ramce Langstroth 2/3 w nastrój rojowy. Poza tym ramka, która przełożona do miodni, bo w tej miodni możemy sobie zrobić taki układ, że dajemy 9 albo nawet 8 ramek, które są ładnie pogrubione. Ramka dana do miodni jest bardzo kompatybilna z tym, co pszczoły w moich warunkach, na moim terenie są w ogóle w stanie przynieść.
I tu mając na myśli pojemność miodni, mając na myśli to, co pszczoły w stanie są przynieść z pola, mam na myśli jeden pożytek, no i taką fizyczną możliwość oddzielenia tych miodów różnych, no bo różne miody pszczoły przynoszą na wiosnę, trochę inaczej wyglądają te miody w czerwcu, a jeszcze zupełnie są inne miody lipcowe i ja gdzieś bardzo bym nie chciał mieć tych pożytków przemieszanych, zwłaszcza jak chodzi o te wczesnowiosenne pożytki, które gdzieś tam po jakimś czasie w ramce mogą skrystalizować. Mobilność Langstrotha 1/2 powoduje, że te ramki są u mnie dominujące na mojej pasiece, bo jednak wszystkie te operacje, które ja wykonuję na małych ulikach odkładowo-weselnych, unasiennianie matek, zasilanie rodzin, to jest wszystko idzie bardzo dobrze, chyba najlepiej ze wszystkich tych typów, za wyjątkiem 2/3, bo tam 3/4, bo tam mam to nieprzepróbowane. No ale 2/3, jeżeli miałbym pasiekę nastawioną na miód, to dominującą ramką na mojej pasiece byłby Langstroth 2/3. Ten środkowy, ten zielony i tak wyglądałoby gniazdo. Taką bardzo pochodną, zbliżoną ramką jest Danlan, czyli Dadant o wysokości 17 cm, a także czeski Optimal i to jest jedna rodzina uli, wydaje mi się, na nasze warunki dobrane w sposób perfekcyjny.